Witam wszystkich serdecznie. Mam taki kartridż 652 HP do drukarki 4535 albo 3545, nie, 4535. Będę starał się go dzisiaj udrożnić w myjce ultradźwiękowej, stosując płyn do udrażniania. Sprawdzimy, przetestujemy, wydrukujemy, zobaczymy, co to jest warte i czy ten sposób udrażniania jest w miarę skuteczny. Zapraszam do oglądania filmu. O, zamontujemy to właśnie w drukarce 4535. Najpierw wydrukujemy, sprawdzimy. Może coś wydrukuję, zobaczymy. O, jak widać, jednak wydruk tylko w kolorze jest. Na kartce nie ma czarnego w ogóle. W tym celu wezmę i teraz wyciągnę kartridż z drukarki HP 652. O, tak wygląda. No nic, spróbujemy zamontować ten kartridż. Teraz jakie to będą tego rezultaty naszego udrażniania. Zaraz damy kartkę tutaj. Chyba jest w środku może nawet. Dobra. Nie będzie to najlepsza jakość wydruku już z tego kartridża i też za długo leżał i zaschnięty był za bardzo. No jest trochę poprawa, ale nie jest to tak powinno być. Czyli ogólnie udrażnianie pomogło, ale nie jest to satysfakcjonujące. Także po wyciągnięciu tego kartridża ja go przykładam tutaj do chusteczki i widać ładny pasek, jak ładnie się odbija, no ale no niestety nie idzie tak jak powinien. Jeszcze ja go udrożniłem przed chwileczką w myjce, no ale jest oczywiście ładnie, fajnie, ale no, spróbuję jeszcze wydrukować może stronę testową jakąś z komputera, z laptopa. No efekt końcowy na chwilę obecną to jest taki. Lepsze to niż nic, no. Także dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i zapraszam do oglądnięcia kolejnych filmów, które będę nagrywał.